W garnku gotuje się pierwszy składnik tej potrawy, wielokolorowa fasola, oczywiście moczona całą noc i ponieważ woda zaczyna już wrzeć, więc dodaję następne rzeczy. Byle jak pokrojona cebula i 3 ząbki czosnku. Byle jak, dlatego że z tego powstanie purée. To wszystko musi się rozgotować, następnie będzie odcedzone i zgniecione, jeszcze doprawione, zaraz Państwo zobaczą. A zostawiłem sobie jeden ząbek czosnku, bo muszę go teraz posiekać, też w zasadzie byle jak, dlatego że ten ząbek czosnku to tylko będzie składnik marynaty. Marynaty czegoś, co tutaj w misce spoczywa, w zasadzie się pyszni, proszę spojrzeć. To są przepiękne kotleciki jagnięce z kostką. I do tego teraz dodam odrobinę gałązek tymianku. Też nie same listki, mogą być gałązki, to jest tylko marynata, jak powiedziałem. Dość sporo wielokolorowego pieprzu. Widać go, mam nadzieję, tutaj w środku. Proszę spojrzeć. On jest w zasadzie tak, trzy, czterokolorowy, nawet dość grubo zmielony. I jeszcze tylko oliwa z oliwek do tego. I tak, to powędruje mniej więcej na godzinę, może trochę dłużej do lodówki, a fasola z cebulą i z czosnkiem ma się ugotować do idealnej miękkości, a nawet, powiedziałbym, przegotować. Fasolę ugotowaną razem z cebulą i czosnkiem trzeba odcedzić i potraktować dość siłowo, czyli po prostu zgnieść na w miarę jak najbardziej gładkie purée. To nie jest wcale specjalnie trudne, proszę spojrzeć. Tak, krok po kroku, ubijaczką do ziemniaków. Teraz trzeba wszystko doprawić oliwą z oliwek, octem winnym, najlepiej czerwonym, nie spirytusowym, broń Boże nie spirytusowym, pieprzem czarnym. W jagnięcinie będzie kolorowy pieprz, a tutaj pieprz czarny i dość go sporo. I czymś, co kojarzy nam się nieodparcie z Wielkanocą, mianowicie chrzanem. Najlepiej oczywiście domowo, świeżo startym chrzanem, kupnym, tylko w tej sytuacji jest naprawdę doskonały. I wszystko trzeba wymieszać. Takie purée można jeść na ciepło. Na ciepło wtedy, jeśli zgniecie się i doprawi od razu ugotowaną fasolę, bo nie da się już tego przygrzać, ale na zimno moim zdaniem to jest nawet lepsze. I po prostu dokładnie mieszamy wszystko. Purée jest takie, jak powinno, więc teraz na rozgrzaną patelnię wlewam oliwę. O, bardzo ładnie, trzeba ją rozprowadzić. Zaczyna dymić, więc najwyższy czas, żeby dołożyć czosnek w ząbkach z łupkami. Tak, to nie jest żadna pomyłka, proszę Państwa. W łupkach czosnku jest najwięcej aromatu i on, smażąc się na patelni, w środku zmięknie, a przypalą się tylko łupki. Czosnek nie będzie przypalony. I to jest naprawdę rzecz, którą się praktykuje w wielu, zwłaszcza południowych krajach. Spróbujcie sami, to jest kapitalny wynalazek. A cała ta oliwa tutaj dodatkowo nabierze nam fantastycznego zapachu czosnku i na tym wszystkim mogę już kłaść Kotleciki jagnięce, pamiętają Państwo marynatę, też oliwa, tymianek, kolorowy pieprz i powinny się obsmażać z obu stron. Kotleciki jagnięce smażą się króciutko, więc już je zdejmuję z ognia. Pięknie zrumienione. Dłoń kucharza, nawet amatora, nie boi się takich temperatur. Sama przyjemność dotykać tego, co się samemu zrobiło. Bardzo ładnie. Dwa wystarczą. Czosnku się już nie ośmielę dotknąć dłońmi, bo jest potwornie gorący i przyrzekam, to jest kapitalny sposób na osiągnięcie czosnku, który w środku jest mięciuteńki i nigdy się nie przypali, bo przypali się może wyłącznie łupa, której przecież nie jemy. Jeszcze jeden ząbek. Teraz purée. Jeszcze trochę purée. Nadam mu jakąś taką bardziej zwartą formę i żeby jakiś kontrast na talerzu stworzyć, kilka gałązek tymianków, w których mięso było marynowane. Bardzo proszę, oto kapitalna wielkanocna propozycja. Kotleciki jagnięce z fasolowym purée, a przed nami bardzo ważna świąteczna ceremonia.
Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków. Amen. Drodzy Państwo, mam zaszczyt przedstawić ksiądz Ryszard Honkisz z pobliskich Więcławic. Proszę bardzo. Proszę księdza, czy zdarza się jeszcze, że ksiądz święci też całe stoły, nie tylko koszyczki, ale wszystko na wielkanocnym stole, co jest potrzebne?
Tak, oczywiście.
Czyli można poprosić księdza i można sobie poświęcić cały stół, prawda?
Można zawsze.
I dzięki temu ma się wszystko poświęcone, a nie tylko to, co mieści się w koszyczku. Zatem, gdyby ksiądz był tak łaskaw i poświęcił te wszystkie dary, które tutaj mamy, a ja jeszcze w naszym imieniu, jeśli ksiądz pozwoli, złożę wszystkim Państwu najlepsze życzenia zdrowych, wesołych, spokojnych i również smacznych świąt. Dziękuję.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pobłogosław, Panie Boże, ten stół wielkanocny, tych, którzy go przygotowali, naucz nas dzielić się chlebem i radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Amen.